W dniu dzisiejszym Komisja Rynku Wewnętrznego zakończyła pracę nad dyrektywą o posiadaniu broni. Jakie są pańskie wrażenia po ostatecznym głosowaniu?
No nie było przełomu. W dniu dzisiejszym komisja imco przegłosowała dalsze utrudnienia dla praworządnych obywateli związane z legalnym posiadaniem broni, czyli terroryści i bandyci górą. Mimo olbrzymiej aktywności posiadaczy broni i podnoszeniu wielu argumentów, w tym ekonomicznych, niekorzystne zapisy, między innymi wprowadzenie kategorii A siedem, zostały przegłosowane. Jest to wynik politycznych kalkulacji pani Ford oraz jej sojuszu między innymi z socjalistami, zielonymi i komunistami. Ciekawe i warte podkreślenia jest zachowanie liberałów, którzy wsparli eurosceptyków i głosowali przeciwko zapisom proponowanym przez panią Ford. Szanowni Państwo, reforma Unii Europejskiej może się odbyć tylko z poparciem obywateli i polegać przede wszystkim na realizacji ich oczekiwań. Dlatego stanowcze nie dla kompromisów z socjalistami i lewakami.
Czy w takim razie sytuacja jest stracona? Czy można jakoś zablokować porozumienie lewaków i z torysami?
W ramach grupy E F D D złożę poprawki na sesję plenarną do raportu pani Ford, w których będę prosił o skreślenie niekorzystnych i kosztownych zapisów. Jak oceniają eksperci, ich przyjęcie oznacza straty producentów i sprzedawców nawet na poziomie trzystu milionów w najbliższych latach oraz spadek sprzedaży od siedmiu do dziesięciu procent dla producentów broni i amunicji. Dyrektywa trafi na posiedzenie plenarne w lutym lub w marcu.